Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Syn Zenona Martyniuka szykuje się do ślubu. Kim jest jego narzeczona? Ale wieci? Na początku lata dwudziestodziewięcioletni syn Zenona Martyniuka, czterdzieści dziewięć lat, si zarczyp. Czy po ślubie przestanie stwarza problemy? Daniel Martyniuk pierwszego lipca bieżącego roku. Owiadczy psi Ewelinie, z której jest związany niewiele ponad rok. Choć dziewczyna jest od niego o młodsza o dziesięć lat, to pono nadaje z nim na tych samych falach. I musi bardzo go kocha, skoro przyjba pierścionek zarczynowy zaledwie par dni po tym, jak jej lubemu S D warunkowo umorzy spraw o zniewa kreska enie i naruszenie nietykalności policjantów na S W kreska B. Pod koniec grudnia ubiegłego roku. Daniel Martyniuk, przewo kreska ony z komisariatu na Izb Wytrzeźwiet, zwyzywa policjantów, oplub funkcjonariuszk, a jej koleg ugryzł w palec. Po wytrzezwieniu okaza pskruch, przeprosi pi dokona finansowego zadośćuczynienia. Dzięki temu będzie cieszy psi wolności, warunkowo na dwa lata. Zbawny ojciec ma nadzieję, kreska E syn nie zmarnuje tej szansy i kreska E narzeczona, a wkrótce zapewne map kreska onka, pomo kreska E mówi na prost.